Ale jakoś tak, wydaje mi się, że inaczej trochę teraz. Witam kolega. Baba, chodź tu.
No to mi się policzy.
<laughs> Kombat one oh one. <laughs> Leżeć. Nie podchodź!
Aj.
No.
Coś cię goni chyba, gościu. Nara!
Oj.
<laughs> Jaka pisknął.
No też zapomniałem.
No wiadomo.
O kurwa, co to jest? Co to jest?
Uuu.
Czemu to poleciało?
O, o, królik!
No właśnie, wyrzuciłem. Co?
Bo krzyknęła, krzyknęła do mnie who's there?
Synek! Synek! Synek!
Wuja, <laughs> taki nick ma, jak, jak to tak się nazwa?
Ja... No, wspinanie się z penem chujem ocierasz po ścianie.
<laughs> Ja już tutaj do...
<laughs>
Czy
U! <laughs> Jak ty koby?
ty młody jesteś. <laughs> Już
Kuźwa!
no, we dwójkę, bo ja myślałem, że Paweł też jest na tego kolegę swojego jakoś ten.
Mamy gdzie... Pawełek, kurwa.
Synek!
O! O!
Uważaj, bocie!
O!
Gdzie wy jesteście?
Że synek... Dobry, o takie cycole ma.
Teraz jesteśmy
O ja pierdolę, zabija mnie.
<laughs>
na tym
O! Umarłem.
F trzy, na tej wysepce wysepce.
Deklo. Synek!
Ty?
Żeś wybrał, chłopie, tańcerkę, one krwawią nas.
Kurwa.
Że nie wiedziałem, że taki agresywny.
Ja muszę ten grzdylca walnąć <laughs> mojej seteczki.
O ja dupia, muszę biec tam na nowo.
No.
Ja widzę, chyba na Alfie.
Jezu, synek, no umrę przez ciebie. <laughs>
Siema, Pablo.
No.
I Pablo,
O, umrę chyba.
Co mnie bijesz?
Pablo, Pablo, gdzie ten twój kolega, o którym wszyscy słyszą, ale nikt nie widział?
Weź se żyćko zregeneruj, kolego, co?
No.
A propos wspinania się. Będę stał na tej ścianie do mojej usranej śmierci. <laughs> Tak samo jak nóż do skorowania. Pas ciebie, chłopie, żem wyciągnął.
<laughs> No dobra, jeszcze żarcie dostałem.
Ale patrz co mam, patrz co mam, patrzysz?
No.
<laughs> Grzyba ci wziąłem!
Buja, buja, chodź, chodź, to tu nie gra. To są taki mały.
<laughs> Zimno jest tutaj.
<laughs>
O chłopie, ty! Ile ty tych lek miałeś? Znaczy ja mam ich pięć w plecaku, typa. Jeden grzyb, dwa, chłopie, trzy, cztery, pięć.
A to nic z innych jest.
Nie, to z twojego wszystko mi wypadło. Siedem grzyba, chłopie.
No, biorę wszystko. <laughs>
Nie, bo ciężkie są, nie wiem wszystkich.
O, dobra, dobra, widzę. No, <laughs> kurwa, pa! Głowie jakiego grzyba!
<laughs> Ej, już.
O!
No pogięło was.
O! O!
To jest najlepsza emotka. Opa, jak sprintujesz, no to co ją masz teraz, jak sprintujesz, to dalej zachowana, wiesz, stabilność ciała.
Dobra.
<laughs> Jest najlepsza.
<laughs> Wąska.
Pa, tu nie potrzebujesz spadochronu w tej grze.
Uuu! No, ja pierdolę, prezydent. <laughs>
<laughs> Ja też.
<laughs> O, o, pa, hopie. Cii. Pa.
Nie wiem, czy... Co?
E, pa, co tam chodzi? E, grzyby? <laughs>
No, no, no.
Małego szmula!
Ja, ja umrę, kurwa. <laughs>
Ła! O ile ich to widzie? Wycofujemy się.
O kurwa!
Wycofujemy.
Uuu. O, fuck, stamina.
Ja, synek!
No nie ma.
Fuck! Nie mam staminy.
O, ja też już.
Kurwa, ale ten grzyb jest mocny.
No jest dobry.
Zdedłem, kurwa.
No nie. Teraz niech oni się z krokodylem pobiją.
E.
No to zaraz właśnie, o fajnie, zdechły. Widzisz, Paweł, tak się robi. <laughs>
<laughs> Mi się akurat stamina skończyła. <laughs>
Jest git. O Boże, no mi idzie!
Kurwa. U! Wejdę. Nie!
<laughs> O, zablokował. O, idzie, idzie, <laughs> idzie.
No. Dobra, ja mam strzały.
Nie, nie, zaraz, co za długo bzę.
Czekaj.
O.
Czekaj, czekaj, będzie obrażeń zadaję.
Trzeba, bo jak on tu wejdzie, to się zasram.
Aha, super.
U.
No kurwa, wiedziałem.
<laughs> O, tu już są sarny nawet, to git.
Oj, fuck.
Cześć.
Ja bym, kurwa, proponował zrobić, żeby się zgrał dzień <laughs> na sam wszystkim, bo to jest taki dziwny.
Co za, ty, synek?
Tak.
Synek, pa, jakiś imigrant stoi za oknem.
Kurwa, mi dom buduje.
<laughs> <laughs>
Kurwa, wuja, pa.
No weź kakę.
Kurwa.
Ej, gzibem. Paweł.
Mhm.
Idzie ten twój kolega.
Nie wiem. Gra sobie.
Drewno, wsadzasz drewno i musisz dać do paliwa na górze i ono jednocześnie jedno miejsce zajmuje w tym. O, Paweł, chodźcie! Do domu, szybko, do domu.
O.
Do domu! U was też są chmury.
No,
To jest.
No, bu burza piaskowa, <laughs> chowajcie się, bo to zabija.
właśnie się tak ściemniło.
Drewno i gdzie to mam? Na...
Myślę, czy nie zrobić tak, że po prostu ja sobie już... Jak pić zimno, znaczy ciemno jest, nic jest tak czarno na ekranie moim. Gdzie jestem? Idę w tripa w takim razie. Bo już mnie dupa świerzbi od siedzenia, wiesz o co ci, synek?
Łowca niewolników. Podoba mi się to. Łowca niewolników.
Jak to się mówi. Nie wiem, co chciałem powiedzieć.
Dobra. Muszę coś zrobić ze sobą, bo nie wiem, co mam zrobić.
A, chodź synek, dobra.
Ida, ida.
Po co jo? Dupna. Patera, szmula.
Uff, kurde.
Wiesz, co tu będzie? Będziemy łamać szmuli.
<laughs>
Zera, ho, ho, niespodziankę mam dla ciebie. Gdzie ja to dałem? Tu. A, ojej, co to leży? A, jak gówno co ja wywaliłem. Pa, czy mój? To nie poszło. Czy mój, czy mój?
Dobrze. Rozkróć tym fiutem i strzela z tego łuku.
<laughs> Jak szef, no synek. Się wychowałem na tej ziemi. <laughs> O, ty szmulów kutasa mi strzelił.
<laughs>
<laughs> Krwawie.
Jądro, kurwa, na wylot przeszło.
<laughs> Znaczy jest tam jeszcze... O, jest, patrz! Patrz, co ja widzę. Widzisz? Widzisz chłopa tam?
Typy. No.
O, plery!
To tego nie zabijamy, rozumiem.
Nie. Pod żadnym... Uważaj.
E, dupne za wami jest.
Ale wiesz co, może poczekajmy, żeby dzień był, bo tam jest większa akcja z tym. Łucznika, P G.
Frajerzy.
Dancer, ale to facet, to zabijamy. <laughs> Który to on? Ła.
Kurwa.
Weź sobie Q kliknij, jak walczysz z jednym.
O kurwa, ale mi wyjebał.
Słyszysz?
O, dobre, dobre.
Wow, łucznik.
Żebym nie wiedział.
No, no, no. Tego starczą dajesz mu. O, że mu kopa na łeb. Albo w sumie nie, tego pałami weźmiemy. Da, daj łucznika. Ty weź łucznika, bo on mnie zabije zara, a ja wezmę tego pałą.
Dobra, dobra.
Aha.
Kurwa, zabiłem.
<laughs> Lepę wywaliłem na łeb jak...
<laughs>
U, patrz co mam, co dropło z niej, ha. Uuu, <laughs> czapka.
Co to? O, dobre.
Cześć, słyszę. O, jest tu, do mnie przyszła, ho. Pałę bier. I ku i napizdę ją. <laughs> Dawaj szmule po łbie. Czekaj, bo ja ciebie zaraz. O, już prawie jeszcze. Oj, leży. <laughs> I pa, teraz synek bierzesz pa. Wujo ci pokażę. Bierz linę.
Linę?
Linę i E. <laughs> Idziemy.
<laughs> Dobra, czarnuszkę.
<laughs>
Można ją rozebrać?
No.
<laughs>
Dobra, hotera. To jest ważna misja.
Widziałem ten dźwięk taki wuja, który spada. U. Abym kurwił ziemię, ty.
Pa, widzisz teraz? Jak jest dzień? Widzisz tego chłopa z niebieskim?
No.
To jest najważniejszy nasz cel w tym momencie. O, chłop do nas biegnie.
Dobra, czyli jego...
Uważaj, uważaj. A nie, tam cię biją, czekaj, nie idźmy jeszcze. Bo ich tam, jak podejdziemy za blisko, to się wszyscy rzucą. Ja włócznika najpierw spróbuję, o fuck. No ja tak...
Ja jednak muszę zrobić ten łuk.
Ta, zdecydowanie. Ja tego łucznika bym najpierw piznął, żeby po prostu nas nie bił.
Ja sobie naprawię broń w tym czasie.
No, no, no. Ten, o, o biegnie do ciebie chłop, uważaj. I powiedz, co to jest w ogóle, ta ruda? Co ona ma? Nie widzę niku.
Niczego nie widzę, mi spierdoliła.
Tanner dwa, dobra, weź ją.
Grabarz.
Spróbuj pałą, spróbuj pałą ją. Rzemieślnik się przyda. I weź ją na siebie. O, uważaj na miecz mocny ma.
Kurwa.
Uważaj tam z nią, ja będę daję w tego. Ale przeszkadza mi ten kurde, ta czapka w strzelaniu z łuku, szczerze.
Jakby ten pasek na górze jej trzeba zdjąć, żeby się ten...
Tak, tak, ten biały.
Dobra, zacięła się. Czekaj, biegnie do ciebie. Ty wyjebane w ogóle we mnie ma.
To dobrze dla ciebie. Teraz zdjąłem łucznika, pomogę ci z tą.
O, nie mam staminy.
Masz na pizd. Uważaj, uważaj, bo jak ci piznie, to wiesz. Dobra. No i niech se tu leży. Wojownik jakiś. Nie trafiłem.
Wojownika w sumie nie potrzebujemy kolejnego, nie?
Ta, ta. A nie, łucznik nawet gorzej. Zmęczyłem się. Ale ten hełm mi prze... O! Dobra, tego gościa z niebieskim na plerach.
O. Tragarz.
Tak, on musi przeżyć.
Yy, wykonawca, wykonawca.
Resztę zabijamy. Nie, resztę zabijamy. Spróbuj go wziąć na siebie, ja będę odwracał. Ła, <laughs> też...
Kurwa. <laughs>
<laughs> Dobra, ja wezmę łucznika, ale mnie pizgli.
Kurwa, czekaj, bo wszyscy gonią za tobą.
O, o ja, ja muszę zeskoczyć. Ja muszę zeskoczyć.
Uważaj też. <laughs> Ja sobie potki.
Dobra, tu jeden został.
O, dobrze.
Wykonawcę zabijamy, dobra.
Zabijaj, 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 pizdu. Wykonawca to jest w ogóle tancerz.
O, u kurwa, to traga.
Po prostu.
Aha. Czekaj, bo kurwa bije mi.
Wykonawca ginie? Uważaj, uważaj. A teraz młota. Ty spróbuj już bić pałą tego tragarza. Ja spróbuję wziąć młota, tylko uważaj.
Ja biję.
Trzeba ich rozdzielić po prostu, żebym ja mógł... Dobra, jest git, bo ja ogier muszę... Uważaj.
Kurwa, no cały czas nie mam staminy.
Dobra, jest git, jest git.
No kurwa, łucznik do mnie strzela.
Dwóch jest łuczników. Ja pójdę do nich na górę, żeby odwrócić uwagę. Dobra, już we mnie strzelają, chyba nie w ciebie.
No na razie puści.
Tak, jest git. Dobra, jest git. No ty jesteś za daleko. Dobra, dasz tam radę?
Nie, bo co bije, jest mocno. To ma topór, kurwa, nie żelazny.
Ja tam zaraz podejdę, tylko tych łuczników klepnę.
Ale staram się, dobra, dam jakoś radę.
No, tak powoli rób.
Ona już dednie teraz. Dobra, mam ją.
Masz już?
Mam ją.
Dobra. Dawaj, tutaj wyczyścimy do końca obóz. Zbierz tam sobie lucik po drodze z tamtych. No, chłopowi łeb odciąłem strzałą.
Wezmę się uleczę.
Wow.
Grabarz, brak przedmiotu. A nie, dobra, grabarza to my też chcemy, nie?
Chcemy bardzo. A jakiego miecza ma, ty uważaj. U, trójeczka! Nordheimer to jest mocny. Co ja nagle jestem przeciążony? A bo ja dalej potki robię. Fuck, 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 fuck. Przeciążyłem się. Uważaj na...
O!
Dobra, muszę się wycofać.
Czekaj, bo kucharz mnie kurwa na pizdę bierze.
Uważaj, bo... Tak. O, dobrze, że już tamtą już wziął. No, jest synek. Który kucharz?
Kucharz mnie na pizdę weźmie.
A, ja pierwszy, pierwszy level, na pizdę go. On już nie trafił nic.
No kurwa.
Ja, bo ja w ciebie nie chcę.
No mam uciec tym kucharzem mnie na kurwę.
Uh. Dobra, we mnie będzie. Dobra, mnie bije. Wow, <laughs> te noże są mocne.
No, sztylety są zajebiste.
Jezu, zabije mnie. Weź go.
Mnie też prawie zabił.
Weź go.
No przed, przed sztyletami jest ciężko uciekać.
<laughs> Ja nie mam staminy. O, wykrwawiłem się, elo.
No nie.
Bywaj, synek.
Ja właśnie go zabiję, kurwancka.
Dobra, bedroll. Jeszcze trzeba sobie łóżka zrobić, bo wtedy masz dwa jakby punkty spawnu.
Ty, żelazo nam mi dał chłop.
Widzę tam żyćko. Odwróć.
Ej, tu są wskazówki, możemy znaleźć jakoś tom.
O no. Zarobas. <laughs> Ta, popierdziela na tym kole, dobrze. <laughs> Płaczę se, debil.
Jedno koło to jeden niewolnik, nie?
Znaczy... O, prawie się zabiłem właśnie. Znaczy jedno koło, tutaj tak, ale potem masz lepsze koła i po prostu jeden naraz, może tak, bo tam może zmieścić ich kilka więcej.
Ty, chłopie, armor mi dała jakiś. O chłopie. Znalazłem ten. Baza, bazil, bazyla żelaznego. Żelazny dzban się nazywa.
Nice. Arek, weź do wyjścia podejdź, bo mnie gono, gonią. Ja, ja potrzebuję helpa.
Co? O kurwa. Weź tego, bo życia nie mam w ogóle. Potki mi rzuć jak możesz.
To trzeba po prostu wziąć. Dobra, masz tu, leżą, leżą, leżą.
Okay, dobra, weź na siebie, ja wezmę sobie potki.
<laughs> Ja gościu mam zero życia. Masz je?
Mam, ale też mam zero. <laughs> Dawaj gdzieś tu, kurwa, nie wiem, na górę, na skałę.
Na dach chodź, na dach, na dach.
Ja się wspinam, pierdolę.
A na styk widzę wlazłeś.
Muszę sobie te potki ustawić. Ja czemu nie mogę wypić potki? Co jest? Dobra.
Ile jednego gościa na pizdę już wezmę.
Kurwa, tu jest łucznik jeszcze.
Jezu, zmęczyłem się. Dobra, jest git.
Mam tu grabarza, ale dednę chyba.
Trzymaj się. Gdzie? Na górze?
Tak, tak.
Chodź na dół. O. To ja łucznika wezmę.
Kurwa, zjadłem.
Zabił cię?
Tak.
A bo to jest ten z, z obozu.
Już nie byłem w stanie patrzeć na pizdę. <laughs>
No. Dobra, jest blisko, to przebiegnij. Chłopek dźwięk wydał. Jak on jest?
Szczerze, w tej grze jest jakieś dużo więcej takiej zabawy, kurwa, jak w tym Valheim.
No, bo to się dzieje.
W Valheim ja miałem tylko zabawę, jak budowałem, no bo to mi się nudziłem od razu. <laughs> Wiem, jak z gołym fiutem, kurwa, zjeżdżam po tej skale.
<laughs> No. Dobra, wyczyściłem to. Łapią, <laughs> łap rudą.
Gdzie jest, kurwa?
Wije się z tym, z jeleniem. <laughs> Nie wytrzymam. Jak wije.
O kurwa. Ty, wuja, mogliśmy nie zabrać ten miecz.
<laughs> Mówię ci, że Nordheimery to są żyłki. Czekaj, bo ja przeciążony jestem troszkę, to jest problem dla mnie.
O.
O! Niedobrze.
<laughs> Mogę, zaraz będę, <laughs> daleko nie mam.
Szybko. Uff, murę brutalną siłą. Nie, mo nie mogę uniku, zaraz złożyłem ją na pół.
Szybko, szybko, kurwa. A ty co, kurwa?
Musisz klejki dać. Znaczy klejki, ja do obozu lecę dalej, żeby tam...
Ja mogę zamiast dać kleika, to mogę dać kleik w inne miejsce.
Czaję.
<laughs> Masz, <laughs> masz kleik gdzieś w skrzynce jeszcze?
<laughs> Ty. O, spadł idiota. Musisz mi tu pomóc, bo mam zero staminy.
Na tym samym, tym, tym co byliśmy zaraz.
Ta, ta. Jesteś... Jestem na tym. Chłop się bije z jeleniem pode mną. Mam zero staminy. Musisz odwrócić uwagę.
O, widzę, widzę.
Nie wiem, czy w sumie przeżyję ten upadek nawet. Bierz go? Przeżyłem, dobra.
Okej.
U! No mówię, trzeci, trzeci level, trzeci level.
No powiem ci, że nie sądziłem, że on tak bije.
Tak.
Ale moja wina, moja wina.
Jezu, moja stamina. Gdzie ona jest?
Z fiutem na wierzchu lecę do ciebie.
No wiadomo. Dobra, zabiję.
Hej mała, chcesz zrobić kleik w inne miejsce?
Zabiłem go.
No kurwa mać, no ja nie mogę nic zrobić.
Ty na górze jesteś?
Cały czas, cały czas mnie napierdalają.
Się schowaj, no. Się z gościem z młotem leje na dole. Dobra. To ty? To ty, dobra.
No coś fajnego? Buja, całą, całą gromadę tu przeprowadziłem właśnie.
Oj.
Dużo. To mordę wziął.
No czekaj, czekaj, bo tak pojedynczo idą powoli. Dwóch zostało. Możemy sobie ich zabić, tak dla expa.
Wezmę jedno. Kucharkę wezmę.
Chłop mnie kopnął. Uważaj, do ciebie idzie mój. Czekaj, który to ty? No, kucharka nie... Pa, jak go nadziewam. <laughs>
Dobrze.